Witam. Jakiś czas temu trafił do mnie taki pacjent, serce Mercedesa W123, poczciwej beczki, dwulitrówka. Uszkodzony oczywiście. Nie wiem, czy to pracowało, czy to jeździło w samochodzie, czyli w beczce, czy to rzeczywiście było wykorzystywane do jakichś innych celów, nie wiem, nie wnikam. Motorek ten trafił z pogruchotanym wałkiem rozrządu, dostał lewych obrotów, przeskoczył rozrząd, no i tak się stało. Tutaj mamy wałek rozrządu, postaram się pokazać w kawałkach. Na szczęście trzy podpory i pancerne zawory. O, trzonek zaworu tej grubości nie poddały się. Podniosło tylko wałek, ustawiony rozrząd, ustawiony początek wtrysku. No i postaram się Wam pokazać, że żyje i ma się dobrze. Oczywiście mamy tu przygotowane profesjonalne stanowisko do prób silnikowych. Cała elektronika została tu umieszczona w tym miejscu. Sterownik tego silnika został zaktualizowany. Żeby podnieść moc, oczywiście wgrane tam ma nowe mapy. Może pokażę sterownik. Tu jest tak, tu jest tak. No, wszystko, co mu trzeba do życia. Nowe mapy, jak już mówiłem. Mapa jest wgrana pacanowa, najnowsza i jeszcze piździwulki kamiennej. To spowodowało, że teraz mocy przybyło jakieś 120%. Reszta seria. Zalany oliwą, zalany wodą. Wszystko profesjonalnie, proszę Państwa. Nie ma to tamto. No i co, żeby nie przedłużać, pokażę Wam, że działa.
No, jednym słowem jest moc. Tak na poważnie sprawdzimy jeszcze tutaj to spaghetti. Nie było tutaj wszystko kompletne, więc musiałem coś pokombinować, coś podorabiać. Zostało jeszcze pospawać dekiel, ewentualnie od rozrządu bezpęknięty. Nowa uszczelka, bo dekiel jest tylko tak położony na sztukę, na próbę, bo nie wiedziałem w sumie, czy jest sens cokolwiek do tego silnika dokupywać, inwestować. Wiadomo, jakby to pogruchotane było całe, pewnie klient by się nie zdecydował. Ok, a tak to chodzi, wszystko jest fajnie. Myślę, że następne miliony kilometrów będzie pokonywał bezproblemowo.